Kolejne pytanie.
Najlepiej dla Polski i dla Konfederacji byłoby, gdyby przed wyborami parlamentarnymi nastąpiła tak zwana mijanka sondażowa i gdyby to Konfederacja wyszła na plan pierwszy, jeżeli polska siła polskiej prawicy.
Była już taka zapowiedź w wyborach prezydenckich, to się nie udało. Pan Mentzen nie minął pana Nawrockiego.
No tak, ale jednocześnie proszę zwrócić uwagę, że takie rzeczy nie działy się przez dekady w innych państwach europejskich, takich jak Francja czy Włochy, po czym nagle się wydarzyły. To znaczy siły alternatywnej prawicy wyszły na pozycję pierwszą i wyprzedziły dotychczasowe siły centroprawicy. Więc skoro możliwe jest to w większych państwach od nas i mających bardziej establishmentowy, systemowy system medialny, bardziej poprawny politycznie, jak Francja czy Włochy, jest to możliwe także w Polsce. To jest po prostu kwestia czasu, pracy, dojrzewania pewnych zmian politycznych. Więc bardzo proszę, żeby nikt mnie nie utożsamiał z jakąkolwiek przychylnością w kierunku partii, z którymi rywalizujemy, ze względu na mój stonowany sposób wypowiedzi.
Okej.
Subskrybuj, włącz powiadomienia i odkryj treści, które odmienią Twoje życie.